Problem skóry wrażliwej i alergicznej stanowi jedno z głównych wyzwań współczesnej dermatologii i kosmetologii.
Przystępując do pracy nad recepturami dla skór alergicznych i wrażliwych, należy brać pod uwagę szereg czynników, szereg składników, które mogą potencjalnie alergizować skórę. To są na przykład kompozycje zapachowe. Z drugiej strony należy brać pod uwagę potrzeby kobiet. Tworząc nową linię dermokosmetyku PHARMACERIS A, bardzo precyzyjnie dobrano układ bazowych składników, takich jak emolienty czy oleje naturalne, które odbudowują naruszoną przy tym problemie ochronną barierę skóry. Działanie dermokosmetyków PHARMACERIS A oparte jest na dwóch formułach: Immunoprebiotic oraz Leukine Barrier. Formuła Immunoprebiotic ma unikalne właściwości regulacji skóry poprzez rozwój, poprzez stymulację korzystnych mikroorganizmów bytujących na skórze. W wyniku tego zapobiegamy swędzeniu, zapobiegamy zaczerwienieniom, przywrócona zostaje ochronna bariera skóry. Natomiast formuła Leukine Barrier odbudowuje i wzmacnia barierę lipidową skóry, pomaga zapobiec nadwrażliwości, działa przeciwzapalnie oraz łagodzi już istniejące stany zapalne. Działa także nawilżająco poprzez zapobieganie transepidermalnej utracie wody. Połączenie tych dwóch formuł daje dermokosmetykom linii PHARMACERIS A unikalne działanie. Zmniejszają nadwrażliwość skóry oraz wpływają na jej zdrowy wygląd.
Dermokosmetyki linii PHARMACERIS A przeszły czteroetapowe testy bezpieczeństwa. Na modelu naskórka Epiderm, testem kontaktowym półotwartym, badaniach przedklinicznych i badaniach klinicznych. Zarówno test na modelu naskórka Epiderm, jak i test kontaktowy półotwarty wykazały, że dermokosmetyki linii PHARMACERIS A są hypoalergiczne. W testach przedklinicznych wzięło udział trzystu dwudziestu pięciu pacjentów. Skuteczność działania produktów oceniano zarówno subiektywnie, jak i instrumentalnie, wykazując działanie nawilżające, łagodzące, kojące i zmniejszające nadwrażliwość skóry. Pacjenci deklarowali, w jakim stopniu kondycja ich skóry uległa poprawie. Badanie w warunkach klinicznych zostało przeprowadzone przez zespół ośmiu dermatologów pod kierunkiem profesora Andrzeja Kaszuby. Do udziału w badaniu zakwalifikowano dwustu dziesięciu pacjentów z dodatnim wywiadem w kierunku alergii. Dermatolodzy oceniali kondycję skóry na początku badania oraz po czterech tygodniach stosowania określonych wyrobów. Stosowali w tym celu dziesięciopunktową skalę analogową. Łącznie produkty PHARMACERIS A przebadano w grupie osiemset sześćdziesięciu pięciu pacjentów ze skłonnością do alergicznych chorób skóry. Dermokosmetyki uzyskały opinie delikatnych i bezpiecznych.